Czy wraz z przyjściem do władzy Donalda Tuska i jego ekipy możemy mówić, że rozpoczął się proces albo rozpoczęły się pierwsze pomysły nad procesem wyprzedaży polskiego majątku? Myślę, że to są za duże słowa. To jest zbyt daleko idące zdanie. Jednak coś tam kołacze w, my- w myślach, w mózgach ministrów rządu Donalda Tuska, ponieważ minister aktywów państwowych, ten człowiek mało znany, za chwilę jego nazwisko powiem, który zastąpił Borysa Budkę na tym stanowisko, stanowisku, powiedział w rozmowie z Polską Agencją Prasową, że no, posiadanie przez grupę P Z U dwóch dużych banków, banku P K O S A, tego banku P K O z żubrem i banku Alior Bank jest, uwaga, problematyczne. Co w tym jest takiego problematycznego według ministra i dlaczego to jest po prostu absurdalne, albo szukanie sobie dziury w całym, albo pretekstów do podjęcia pewnych działań. O tym w nowej analizie politycznej. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna na zbiórce na, patro- na platformie Patronite albo tutaj przez przycisk wesprzyj albo super podziękowania. Widzów chętnych większej liczby analiz zapraszam kanał Analiza Polityczna Ekstra. Link w pierwszym komentarzu do tego filmu. I już lecimy do wypowiedzi pana ministra aktywów państwowych. Szanowni państwo, nawet ja nie pamiętam tego nazwiska, Jakuba Jaworskiego. To jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa. Być może tak mało znany polityk, yy, nawet nie polityk, jakiś działacz, jakiś analityk, urzędnik, nie wiem, nawet nie zgłębiałem tego, kim jest pan Jaworski. Może dlatego ktoś tak mało znany jest na tym stanowisku, żeby nikt nie czepiał się tego resortu, nikt nie szukał dziur w całym w tym resorcie. Bo wiadomo, jeżeli jest jakiś ważny i znany polityk danej partii na stanowisku ministerialnym, no to grzebie się przy tym resorcie, atakuje się ten resort, atakuje się tego polityka, tak jak było w przypadku Borysa Budki, kiedy był szefem M A P u. A tak, nawet nikt nie wie, kim jest ten pan, co tam robi to Ministerstwo Aktywów Państwowych, nikogo to nie interesuje. Być może taka właśnie była intencja i strategia Donalda Tuska i jego ludzi. No ale pan Jaworski zabrał głos, zacytuję wam kilka jego zdań wypowiedzianych w rozmowie z Polską Agencją Prasową. Zdań, które dotyczą grupy P Z U, która jest właścicielem banku P K O S A, tego z żubrem, przypomnę, i Alior Banku. Posłuchajcie, szanowni państwo, co pan Jaworski ma do powiedzenia w tej sprawie.
Jeśli kwestia P K O i Alior Banku, jako banków należących do P Z U, tu oczywiście jest kwestią zarządu, który teraz pracuje nad strategią i to będzie propozycja zarządu, jakie ma do tego podejście. Mogę tylko powiedzieć, że to jest ważne. Z badań rynkowych czy benchmarków wynika, że jest problematyczne dla P Z U posiadanie dwóch banków. Analitycy, z którymi rozmawiam, mówią, że jest dla nich trudnością wycenienie grupy P Z U. Tak, szanowni państwo, trudność w wycenie grupy P Z U, bo stopień skomplikowania grupy się zwiększa. Zwiększa się z uwagi na to, że grupa P Z U, zdaniem analityków, posiada dwa banki, więc trudno jest ją wycenić. Wszystkie elementy trzeba przemyśleć, mówi pan minister Jaworski, bo to jest koszt istnienia takiej struktury, ale pewnie też są jakieś benefity z tego, że P Z U posiada dwa banki. Zaraz do tego wrócimy, zapamiętajcie te słowa. Pewnie są jakieś benefity z tego, że P Z U posiada dwa banki. I jeszcze kilka cytatów z Jakuba Jaworskiego w rozmowie z Pub Biznes. Z badań wynika, że na świecie rzadko lub w ogóle duże grupy ubezpieczeniowe posiadają banki. Ten model się wyczerpał. Tam się grupy porozłączały, więc mamy nadzwyczajną sytuację w Polsce, że P Z U posiada bank, że posiada nawet dwa. To już podwójne, nie nadzwyczajna sytuacja, która też rodzi wiele wyzwań dla P Z U z wyceną działalności banków w ramach jednej grupy, gdyż one nie jakoś przesadnie, ale trochę jednak ze sobą konkurują. Jest mnóstwo wyzwań, więc jest tutaj najwięcej pytań i wątpliwości. Szanowni Państwo, to jest pan Jaworski w rozmowie z Biznes Pub. Jakieś korzyści P Z U posiada z posiadania dwóch banków? Jakieś korzyści? No same są trudności, no, jak same, no same wyzwania i analitycy mają problemy. Przypomnijmy, w czasie pierwszych rządów Donalda Tuska, czyli P O, P S L-u, ówczesna koalicja rządząca sprzedaje P K O S A włoskiej grupie UniCredit za trzy miliardy euro. Włosi kupują ten bank, posiadają ten bank, to jest wówczas bank włoski. Po dojściu do władzy Zjednoczonej Prawicy w roku dwa tysiące siedemnastym rozpoczyna się proces odkupienia od Włochów banku P K O S A. Ówczesna władza odkupuje ten bank za dziesięć miliardów euro. Włosi robią świetny interes. Kupili za trzy, sprzedali za dziesięć. No czysty biznes, no taki biznes każdy z nas chciałby zrobić. Poczekać kilka lat i zarobić kilka milionów euro. Miliardów euro, przepraszam bardzo. Super, super sprawa. Bank należy do grupy P Z U i przynosi ogromne korzyści, bo potrafi zarobić nawet osiem miliardów złotych rocznie dla Skarbu Państwa. Alior Bank, dużo mniejszy bank, zarabia dwa. Szanowni Państwo, gdzie tutaj są jakieś korzyści? Czy my naprawdę Jesteśmy gotowi pozbyć się kilku miliardów złotych wpływu do polskiego budżetu państwa, bo, bo analitycy mają problem? No przecież to jest jakiś po prostu kompletny absurd z tego, co słyszę. Analitycy mają problem z wyceną grupy P Z U. To zmieńcie analityków, jeżeli mają taki problem. Kolejny dziwny argument. Na świecie już nigdzie tak nie jest, że to jest połączone. No nie jest, że to jest połączone, ponieważ na świecie są dużo większe grupy ubezpieczeniowe, zwłaszcza państwowe. P Z U jest daleko, jeżeli chodzi o wycenę aktywa posiadane przez Allianz albo grupę francuską A X A. Dużo, dużo jest to mniejsza agencja ubezpieczeniowa, pomimo że własność jest państwowa. I niczemu to nie szkodzi, żeby posiadać takie grupy, również w, u siebie w portfelu posiadać banki jako własność. To są zupełnie inne zarządy, zupełnie inne struktury i zupełnie inaczej to jest zarządzane, inaczej to funkcjonuje. Jaki tu jest kłopot z wyceną? Tyle kosztuje P Z U, tyle kosztuje Alior, tyle kosztuje P K O S A i mamy wycenę. Nie wiem, czy... Nie wiem, no ja po prostu myślę jak, jak prosty chłop, tak? Być może na rynkach finansowych, być może w tych wszystkich analizach oni sobie tam wymyślają jakieś tabelki, jakieś szczegóły, jakieś pierdoły i, i po prostu mają same kłopoty. Nie mam pojęcia, co siedzi w głowach tych analityków i, i w, w myślach, w mózgu pana ministra Jaworskiego. Dopytany o to, jego poprzednik na stanowisku ministra aktywów państwowych, Borys Budka, mówi, że to była pseudo, pseudo, jak on to nazwał, szanowni państwo, żebym ja wam tutaj o, z tym pseudo, pseudonacjonalizacja polskich banków, zdaniem Borysa Budki, żeby ludzie ówczesnej władzy, ludzie PiSu, ludzie Morawieckiego, Szydło, Kaczyńskiego mieli posady. No to jest tak absurdalna teoria, w ogóle ja nie rozumiem, jak Borys Budka mógł być ministrem aktywów państwowych, czyli skupili te banki za tyle pieniędzy po to, żeby tam powsadzać ludzi do swoich zarządów. A co robi obecna władza, obecna koalicja? Wsadza ludzi do tych zarządów, czyli jeszcze oprócz tego, że rozmyślają, mają jakieś dziwne pomysły dotyczące sprzedaży polskich banków, no to jeszcze są hipokrytami. Pseudonacjonalizacja polskich banków. Banków, które dają zarobić polskiemu budżetowi. No po prostu jest to dla mnie absurdalne, totalnie yy, i kłamliwe po prostu. No tutaj więcej nic nie ma yy, do czynienia. No ale teraz tak na chłodno. Czy może naprawdę dojść do sprzedaży polskich banków, tych dwóch banków, P K O S A i Aliora? Ja uważam, że nie. I dotarłem też do takich wiadomości, do takich analiz, które pojawiają się w, w polskich mediach, gdzie wskazuje się, że być może dobrym rozwiązaniem byłoby połączenie banku PEKAO S A z Alior Bankiem, bo wówczas taki bank z takimi aktywami byłby nawet drugim bankiem w Polsce. I to byłaby dobra rzecz, gdyby polski bank był drugim bankiem w Polsce. I wówczas też zmniejszyłby się problem z wyceną dla P Z U, ale że raczej nikt nie posunie się na taki krok jak sprzedaż tych banków, ponieważ te dwa banki stanowią lwią część dochodów całej grupy P Z U. Tak czytamy na niezależnych analitycznych forach, na analitycznych stronach finansowych, ekspertów finansowych w polskim internecie, więc gdzie pan minister aktywów państwowych Jaworski? Jaworski, tak? Dajcie mi sekundę, Jaworski, bo mi się... Jaworski. Nie wiem, czemu chciałbym powiedzieć Jaworowicz. Pan Jaworski mówi, że jakieś grupa P Z U z tego tytułu ma korzyści. Nie jakieś, tylko miliardowe. I oby nie sprawdził się ten scenariusz, że ta ekipa, ta władza zaraz będzie komuś sprzedawać polskie banki. Nie daj Boże Niemcom, bo to po prostu już będzie tak czytelny sygnał po tym C P K, które mają budować Niemcy, a z budową którego opóźnia się wszystko w Polsce, bo, bo po prostu nie będzie się chciało więcej tego komentować. Bo ja już nie mam innych słów jak mówienie o grze na interesy Niemiec. Oby to się nie stało, podkreślam. Będziemy sprawę oczywiście pilnować. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.